Ja pierdolę. Mam to R. Jeban. Teraz co? Proce wyciągaj. Nie?
Ah, it's so great to finally be out of the kitchen.
No proce, kurwa. Gdzie masz to proce?
The food?
Go for the juggler!
Well, it certainly is nothing like your cooking.
Spadaj, idiotko.
<laughs> I know! I spent many years slaving away to get
No kurde mać, no.
this good.
Nie tnij się, kurwa, rób tą grę zasraną misję zrób.
Oh my God, Edna,
Tak się wkurwiam i dobrze, fajnie.
I was quite
Co się, kurwa, śmiejesz, kurwa, z niej? O, nie możesz się Edna zakochać, kurwa? Głupia, głupia małpo?
I never knew you were interested in chemistry.
Ja pierdolę, no.
Oh my I am passionate and I love chemistry.
To jeszcze. Przyleci tu. O, idzie leci, kurwa, jakiś dupek.
Cooking
Spadaj. No co? Wara stąd. O, leci następny. Już. O kurwa, to ich jest ile. O, w mordę.
Are you, like, coming up with biological experiments for the school food? It seems a student has been leaving muffins in my classroom when I'm not there.
Spadaj, ta idioci.
But they're just awful. I mean, really bad. I wonder who it could be.
Bla, bla. Dobra, gadaj ta se, gadaj ta se. O, jaki to romantyczny wieczorek, jaka to cudowna będzie nocka. A, kawę piję, wiem co w tej kawie jest, ale nie powiem. <laughs> Zaprosiła go na kawę, dobra. <laughs> Dobra, będzie miała cudowną nockę, no normalnie.
I suppose
Miała full romatico fantastico.
mating subject of chemistry might affect the young.
No dobra, już. Spadać. Zapomniałam głupiego przycisku. Ja pierdolę, trzeba R kliknąć jeszcze, kurwa. Usiąść na gałęzi, ja jebę. Ach, dobrze, że pamiętam. Dobrze, że sprawdziłam coś. Dobra. <laughs> Kurwa, pamiętam, dobra. Która mam godzinę w grze? 23? Aha. Dobra, 23, okej. Dobra.
Yeah,
Halo, skończ też tę swoją romantyczną kolację, czy tam kurwa kawkę. Skończ ta, skończ ta, <laughs> bo mi tu czas zaraz już Nie leci następny. Spada, idioto.
You in a restaurant.
Spadaj, przeszkadzasz nam. Romantyczna kolacyjkę. O, Jezu, późna godzina będzie, dobra, że jest późna godzina w tej grze. Spadaj, latarkami <laughs> łożą. Ja pierdolę. To jeszcze znowu idzie jakiś lamus. Spadaj.
It's good stuff.
Kończę też tą kolacyjkę, czy tam kawę fantastyczną, nie jeszcze. Ja pierdzielę. Spadaj.
Be the fumes.
Dorosłych można strzelać. Tak, pamiętam. Dorosłych nie mogę strzelać. Muszę tych chyba strzelać. O, znowu wyszedł. Ej, tępy wyszedł, kuwa. Dupek.
Yeah, that's probably it.
Wypadł stąd.
Really not.
Psujesz kolacyjkę.
Forget about him, B.
Randkę psujesz, nie kolacyjkę. Jest randka Edny, dobra. Randka kucharki, wypadł.
Hey, Edna, you know I really love the food.
Mhm. La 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 la. Kończ na tą kolację już. Jeszcze. Ile na tą randkę trzeba czekać? Gdzieś to muszę chyba przestrzelić. Wypad. <laughs> Jeszcze. Jezus, no. Halo. Dobra, już. Koniec! Jej, udało się. Uhuhu. Ła, uhuhu. Uhuhu. Kurde. Pierdziele. Uhuhu, udało się.
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiends!
Oh, come on, gorgeous. It's about time I show you what I know about chemistry. <laughs> And a little biology.
Dobra, dobra, już. <laughs> Udało się. Dawać mi. Jej, udało się. Jej, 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 dobra. Skaczaj, pasja. Skaczaj pacją, dobra, już żyjemy sobie.
Job well done.
Tak, window, kurna, zresztą. Coś tutaj mamy? Zostawiła nam coś ciekawego? Nic nie zostawiła. Edna. Nie zostawiać nam nic. Nawet czekoladki nie zostawiła. Dobra, wsiadaj na nasz motorek. Jedymy stąd. Szybko. Oj, choineczki zobaczę. No i pierwsza w tej grze choineczka co stoi. No to mamy zimę przecież, no to mamy zimę. To znaczy jadę do szkoły, odczeptaj się. Do szkoły. Do szkoły. Do szkoły, do szkoły, do szkoły, ale choineczka. Ja, zimowe miasto jakieś tam. Coś tam, coś tam. Tu, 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 tu. Akademik. Nawet o. Woda nawet przymarzła, nie? Chyba. O. O, straszne. Tu trzeba wjechać tutaj. Tu, tu. Tu, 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 tu. Dobra, jadę tu, tu, tu. Zaparkować nasz skuter już. Mhm. No już, dobra. Siadaj sobie już, fajnie. Dobra, za chwilę jest.